Modlitwa wieczorna spokoju, znajdź ukojenie w ramionach Boga. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, mój najlepszy przyjacielu i pocieszycielu, gdy dzień dobiega końca, a cisza otula świat, pragnę odnaleźć spokój w Twoich ramionach. Dziękuję Ci za ten mijający dzień, za wszystkie chwile, które mnie spotkały, zarówno te piękne, jak i te trudniejsze. Dziękuję za Twoją obecność, która dawała mi siłę, nawet wtedy, gdy nie zawsze ją odczuwałam. Panie, dzisiaj przychodzę do Ciebie zmęczona i znużona zgiełkiem dnia. Proszę, daj mi ukojenie, którego tak bardzo potrzebuję. Zdejmij z mojego serca ciężar codziennych zmartwień, pozwól mi odetchnąć i odnaleźć spokój w Twojej obecności. Pragnę poczuć Twoje delikatne prowadzenie, które koi wszelkie lęki i wypełnia mnie pokojem. Przepraszam, że często gubię się w chaosie dnia, zapominając o Twojej łagodnej obecności. Wybacz mi moje słabości, moje chwile zwątpienia i brak cierpliwości. Ucz mnie, jak trwać w spokoju, jak znajdować chwilę na spotkanie z Tobą, nawet w najbardziej zabieganych dniach. Dziękuję, że zawsze jesteś gotów przyjąć mnie w każdej chwili i otaczasz mnie swoją niezmierzoną miłością. Proszę, daj mi sen spokojny i regenerujący. Spraw, abym mogła obudzić się jutro z nową energią i otwartym sercem, gotowa na to, co przyniesie nowy dzień. Napełnij mnie swoją łaską, bym potrafiła z miłością i spokojem reagować na wszystko, co spotkam na swojej drodze. Panie, błogosław mnie i moich bliskich. Obdarz nas wszystkich swoją opieką, abyśmy mogli znaleźć w Tobie ukojenie i bezpieczeństwo. Niech Twoja obecność będzie dla nas schronieniem przed burzami życia, a Twoja miłość niech prowadzi nas w każdym momencie. W Twoje ręce oddaję mój dzisiejszy dzień i całą moją przyszłość. Ufam, że wszystko, co się dzieje, jest częścią Twojego planu dla mnie. W imię Jezusa Chrystusa proszę o pokój na tę noc i na każdy dzień mojego życia. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Wspólna Modlitwa. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże!